Siemanko, tu Kamil. Dzisiaj już skończyliśmy wyładowywać końcówkę zboża. Yy, tak jak mówiłem, ta żmijka jest do sprzedania. Tu jest yy, po prostu stojak podnoszony. Co? No to dobrze, że masz. Tu jest kosz. Silos jak silos. Po sprzątaniu. Ale wam pokażę to jak. Tak on wygląda zaraz. Chodź. Co, chcesz pokazać? Co i jak? Tu zaczyna ta żmijka startować, jak jest zasypana. Tu jest silnik, jak ktoś się pyta. I tędy przechodzi kabel. Tu idzie i idzie pod podłogą do skrzynki. Tu jest zasuwa, żmijka pod spodem jest. I tak to wygląda. Tu są schody. I idzie sobie w kółko. Do tego miejsca. Tutaj jest stop i staje. Dobra, tak. Tu jest yy, wlot do dmuchawy. Dmucha się. Tu w tym miejscu się podłącza komputerek do sondy. No i tu drabina, podest i takie pierdoły. Zamknę tą drabinę, żeby żadność dzieci nie wlazło. Dobra, teraz idę pokazać wam podajnik. My mamy tak to zrobione, że tu wjeżdżamy od tej strony, sypiemy i leci grawitacyjnie, spada do kosza. Leci. Idę wam to pokazać. To jest jedna żmijka do sprzedania, tak to co pierw pokazywałem. Tu będzie druga. To jest pionowa. Tata dzwoni. No to zaczynam znowu, bo tata dzwonił. Tu będzie następna żmijka pionowa. Ja się stawia na piony i ona ma cztery i pół metra chyba. Jakoś do wysypu. Ona też będzie do sprzedania. I żmijka czyszcząco odsysająca, nie wiem jak to. Tu ma sita. Dokupiliśmy sita do niej, ale u nas za mały wydatek jest i po prostu jakby ktoś się pytał, to też jest do sprzedania. Sprzedamy po cenie netto. Ona tylko jeden rok przepracowała i stoi. Hmm. Idziemy teraz na kosz zasypowy. Jak to u nas jest zrobione? Tu mamy świetlik.
Tu mamy włącznik yy, podajnika i u nas kosz. Krata nie jest najazdowa, wstajemy tu kołami, wysypujemy. Kosz był robiony do mniejszych przyczep yy, i do czterech pół tonówek. Tu się wjeżdża, wstajemy, sypiemy, tu jest zasuwa zrobiona. To jest nasz patent, zrobiony grawitacyjnie kosz, żeby woda nie stała i jest to tak wymyślone. Yy, cztery i pół tonówka normalnie się mieściła. Tymi większymi musimy sypać tam na trzy razy, sobie sypiemy, żeby pod koła nie wlatywało. Yy, dobre jedenaście, jedenaście minut jakoś leci cała przyczepa pełniutka. To obrabiamy nieźle, nie? Będzie to trochę zwiększony teraz wydatek podajnika, bo chcemy przerobić go z trzydziestu na pięćdziesiąt ton, bo jest taka możliwość. I jak będziemy już robili nowe silosy, to wtedy przerobimy go na pięćdziesiąt, to będzie zawsze szybciej trochę, nie? No i tyle, no. Jeszcze ktoś się tam pytał o rozsiewacz, czy farba nie schodzi. Farba nie schodzi, tu stoi siewnik Agromasza. Wytestowany, a może wam od razu powiem o siewniku. Yy, redlice talerzowe, są dwutalerzowe tutaj u nas i one się czasami przy mokrym przypychają, ale tak to sieje bardzo ładnie, nie mamy zastrzeżeń. Tu jest czapeczek z ładowaczem. Tu jest nasza Unia. Yy, wygląda tak jak wygląda. Lakier jest bardzo ładny. Yy, i nie ma się do czego przyczepić na razie. Nie odłażą farbę. Nie odłazi. Yy. Stoi, ona ma tu stać w innym miejscu, ale na razie trzeba będzie ją wepchnąć tylko i nie narzekamy. Unia była u nas od zawsze i, i tak na razie zostanie. Na razie kończę. Idę robić swoje dalej. To na dzisiaj tyle. Hej.